Krótko, <coughs> bo tutaj jest, kurde, trochę jaki jest Bóg, poznanie, obraz Boga. I to oczywiście jest cząstkowe, ale musi być dobrze nakierowane, żeby to, to poznanie, to nasze serce nakierowane na właściwe poznanie Boga nas przenikało i żebyśmy byli przemieniani na właściwy obraz Boga. Żebyśmy nie byli <laughs> przemieniani, wiecie, bo to, co, to, co się wpatrujemy i uważamy, że jest Bogiem, to w to nasiąkamy i na to zostajemy na obraz przemienieni, tak, na to. To tak działa po prostu, tu, tu życie tak działa. W to, co się wpatrujesz. No i chodzi o to, żeby wpatrywać się z właściwym zrozumieniem, jaki jest Bóg. I tego jakby mówię, to tym nasiąkniesz, to nie chodzi o, o pojęcie całości, bo to jest życie wieczne, ale no, to, co się wpatrujesz i uważasz, że jest Bogiem, to, to, to będzie odbiciem ciebie. I chodzi o to, żeby to była prawda. Bo ludzie mówią, że Jezus na ziemi był łagodny, miłosierny i to jest obraz Boga, to jest obraz Ojca, tak? Zaprezentował w końcu, bo nikt Boga nigdy nie widział. Ale ja mówię, no to, to amen, ale jak chcesz mieć pełny obraz Ojca i Boga w ogóle, tak? To weź też yy, do tego dołącz obraz Jezusa, który wraca. A nie tylko obraz, który był Jezusa, który był sługą na ziemi i miał określoną y, zadanie do wykonania, tak? <clears throat> Bo on przyjął postać sługi, ale wraca jako król królów. I teraz sobie złącz te dwa obrazy i módl się do Ducha Świętego i zobacz, co w Księdze Objawienia Bóg zrobi z ludźmi w ogóle i będziesz miał pełen obraz Boga. Boga, przed którym trzeba się, Boga, Boga, którego się trzeba bać. Bo zwiedzenie diabła polega na tym, wiecie, patrzcie, Bóg nigdy nie powiedział, bądźcie dobrym, dobrymi, bo ja jestem dobry. Tylko bądźcie święci, bo ja jestem święty. I diabeł nie umie podrobić świętości. Wiecie, co diabeł umie najlepiej podrobić? Do, być dobrym. Bóg, do, Bóg jest dobry i Bóg jest miłością. Te dwie rzeczy uważam diabeł, nie chcę mi się więc teraz myśleć, ale uważam, że te, te rzeczy Bóg zamieszał wierzącym. Bo On je zamieszał już w umysłach, jak byliśmy w świecie, bo Bóg tego świata oślepił umysły. Rozumiecie? I, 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 i Bóg, <clears throat> znaczy Bóg, diabeł, czyli Bóg tego świata, ludziom ze świata przedstawił obraz Boga takiego, wiecie, takiego humanista. Czyli Bóg jest dobry, czyli nie robi złych rzeczy, tak? Ale Bóg też nie jest zły, tak? I taki, wiecie, pele, lelem, polelum, tak? I my też, przede wszystkim, my nie jesteśmy powołani, kochani, żeby robić dobre czy złe rzeczy na sposób ziemski. Jezus się nie obracał w ogóle w takich kategoriach. Czy rozmnożenie chleba, nakarmienie, to po ziemsku jest dobre? Tak. O, świat będzie bił brawo. Ale czy naplucie komuś twarz, albo powiedzenie do komuś groby pobielane, to to jest dobre, czy to jest ubliżanie?
Tak? To to jest złe już w oczach świata. Czyli w oczach diabła. Bo wiecie, diabeł nauczył w świecie ludzi, co jest dobre, a co jest złe. Kto ci powiedział, że ukraść batonika to jest złe? A, bo widzisz, bo Biblia mówi, nie kradnij, tak? No ale jak Bóg powiedział do Izraelitów, żeby pożyczyli i nie oddali, to co to jest? Widzisz, chodzi o to, że my nie robimy dobrych czy złych rzeczy, tylko my mamy być posłuszni, tak jak Izrael był posłuszny, wziął te rzeczy i nie oddał. I my mamy być posłuszni to, co Duch Święty do nas mówi. Bezwzględne posłuszeństwo, ja już to kiedyś mówiłem. Bezwzględne posłuszeństwo. By szłaby teraz, ja dam to za przykład. To jest bardzo brutalny przykład, ale Bóg tak właśnie zniszczył moje humanistyczne serce, te ziemskie, tego diabła w ogóle, że jakby przyszła jakaś taka naga dziewczynka zgwałcona, to wszyscy by chcieli jej pomóc, tak? I ja też. Ale jeśli Bóg mówi do mnie nie, to nie. I to jest bezwzględne posłuszeństwo Bogu. To jest jakby, to jest tylko przykład, ale to jest posłuszeństwo Bogu i my jesteśmy powołani do czynienia rzeczy świętych, a nie dobrych czy złych. Mnie interesuje, ja mam rozróżnienie, co jest święte, a co nie jest święte. Ja mam rozróżnienie, co jest być posłusznym Bogu, a co jest nie być posłusznym Bogu. Ja czynię rzeczy, chcę czynić rzeczy święte na chwałę Boga i być posłuszny Bogu, a nie dobre i złe rzeczy w kategorii ludzkich, w kategorii ziemskiej. I diabeł tak wyrysował takiego Boga ludziom ze świata i teraz wierzącym próbuje, co jest najlepsze, najgorsze. To jest zwiedzenie, kochani. Czy Bóg jest dobry, tak? I teraz tak. I ja mówię amen. Jak ja bym teraz poszedł do kogoś ze świata i mówię, Bóg jest dobry, i on by mi przyznał rację, tak, jest dobry. Ja mówię, no okej, a teraz ci przedstawię. Ten Bóg dobry, nie? Kazał Abrahamowi, miał Abraham syna i kazał mu go złożyć w ofierze, zabić go. Bóg jest dobry? Dalej w twoim umyśle? A on by, o nie, nie, to już nie Bóg. To już taki nie jest Bóg i uwaga, taki nie jest Bóg, ja mam swojego Boga, czyli obraz taki, jaki diabeł mi wyrysował, co to znaczy dobry pojęcie. Natomiast my mamy rozumieć, co to jest dobro na sposób święty, na sposób nieba, na sposób królestwa i co to jest miłość na sposób nieba. Bo co to jest miłość? Bóg jest miłością. Ale Bóg zniszczył Sodomę i Gomorę, pozabijał ludzi, pozabijał dzieci w potopie. Jak wróci Jezus, będzie gniew baranka, rozwali to wszystko, rozumiesz? Bóg jest dalej miłością, rozumiesz? I ja to rozumiem. Natomiast fałszywy obraz Boga jest taki, że nie, Bóg nie robi takich rzeczy i ludzie wykrzywiają Pismo. Wykrzywiają Pismo. Bóg, Bogu się upodobało, upodobało, chcę to podkreślić, zmiażdżyć, zmiażdżyć cierpieniem Syna Bożego. Czy to jest dobre? To jest święte, to jest pełne chwały, to jest pełne zamysłu i celów naszego potężnego Boga, którego się mamy bać. Bo zobacz, jak masz obraz Boga humanistycznego, że jest dobry, tak? To będziesz wykrzywiał Pismo. Będziesz mówił, że Ananiasza i Safira to nie zabił Duch Święty, tylko to coś, coś tam i będziesz wykrzywiał pismo i stary będzie ci diabeł robił sieczkę z życia, będziesz zwiedziony, a co najlepsze, najgorsze, najlepsze, najgorsze, że jak taką osobą my będziemy, to my przede wszystkim nigdy nie będziemy mieć bojaźni Boga. Bo to właśnie diabeł spłyca. Bóg jest dobry, Bóg jest miłością i on to przedstawia na obraz ziemski. Natomiast to w ogóle my nie, nie, nie funkcjonujemy w takich kategoriach. Bóg jest dziwny, Bóg jest inny. Bóg jest święty. Ja w kategoriach świętości na to patrzę i chcę się bać Boga. I pozobacz, jak nie będę miał bojaźni Boga, a bojaźni Boga wiesz kiedy nie będę miał? Kiedy mam obraz zwiedzionego, że Bóg jest dobry i że On nie robi złych rzeczy, że jest taki i ten. Nigdy nie będę wtedy miał bojaźni Boga, bo to jest fałszywy obraz Boga. A jak nie mam bojaźni, to ja nie mam początku poznania, czyli ja nie mam nic tak naprawdę. Ja nie mam żadnego w ogóle wzrostu. Nic. I, dia- i diabeł używa, mówię, tych pojęć, Bóg jest dobry, Bóg jest miłością, by wykrzywiać, kochani, obraz świętości Boga i by wykrzywiać te rzeczy, bo Bóg jest dobry, to jest prawda, i Bóg jest miłością, to jest prawda, ale ta miłość i ta, że Bóg jest dobry, to jest na sposób święty, ma być rozumiane i to ma nas y, przeistaczać na obraz Jezusa, na wzór Jezusa i ten obraz Boga mamy nosić. Tylko mówię, tak na początku, mamy właściwie to rozumieć, nasiąkać tym, nasiąkać tym. Chodź tu, Kairos. Natomiast jeśli my na sposób ludzki będziemy próbować zrozumieć, że Bóg jest dobry i będziemy to na sposób ludzki umysłem, umysł cielesny jest podpięty pod diabła i tego absolutnie nie należy w ogóle słuchać. Musimy mieć objawienie i poznanie w duchu. Jeśli my właśnie, mówię, będziemy polegać na umyśle, że Bóg jest dobry, Bóg jest miłością, to my, kochani, będziemy, będziemy po prostu Boga tego świata prezentować i będziemy głosić Ewangelię ludziom tego świata, a sami będziemy nosić obraz Boga tego świata. Diabeł się sprytnie podszywa pod te dwie rzeczy, pod inne też, ale dobry i miłość, że Bóg jest, tak? Musisz to rozumieć na sposób nieludzki, ale na sposób nieba, na sposób Boży, tak jak Jezus zgromił Piotra. Czy to było po ludzku dobre? O, bohaterskie. Piotr chciał w obronie stanąć w ogóle Jezusa. Ale Jezus od razu to zgromił, rozumiesz? Precz, bo nie myślisz o tym, co z nieba, ale o tym, co z ziemi. I diabeł wyrysował Boga, który jest dobry i Boga, który jest miłością, ale to jest obraz diabła ziemski, fałszywy i tego mamy się strzec, a mamy poznawać prawdziwy obraz Boga, który jest dobry, ale z nieba, na sposób niebiański. Obraz który Boga, który jest miłością, ale na sposób niebiański. Rozumiesz? Niebiański. I to nas zaprowadzi do bojaźni, będziemy się bać Boga i wtedy dopiero jest początek poznania. Wtedy jest wzrost. To jest początek. Początek. To chciałem powiedzieć. Shalom.